To, co słyszeliśmy przed chwilą Boże Słowo, to jest dobra nowina. Pomimo że tam są trudne słowa, czasami mówiące też o jakichś kataklizmach tego świata, czy doświadczeniach, chorobach, cierpieniach, to, to jest tylko jakąś historią, która dzieje się pośród nas. My wiemy, że tak zawsze było. Świat się zmienia, przetaczają się wojny, różne nieszczęścia przez świat. W tym też jest jakiś palec Boży, Bóg do nas przemawia. Ale my mamy tą, ta pierwsza i najważniejsza dla nas dobra nowina, dla każdego z nas i to na każdy dzień naszego życia. Nawet gdyby się nie wiadomo, co się działo, jakby się góry waliły. To jest to, że Bóg dał, dał nam Zbawiciela. Dał nam Zbawiciela, dał nam nowego Adama. To Jezus Chrystus, nie kto inny, moi drodzy, może wypełnić tęsknoty naszych serc i rozproszyć wszelkie ciemności. Wszystko może rozwiązać. Oczywiście święty Piotr tu pięknie mówi, że ta miłość jest skierowana do każdego człowieka. Nie ma tak, że Pan Bóg tego wybiera czy tamtego zostawia. Do każdego, tylko jeden przyjmie właśnie tę wiarę w sposób taki prosty, bezpośredni, a drugi musi się jeszcze natrudzić, czasami nawyzywać Pana Boga, naprzeklinać, jak widzimy, ale to przecież człowiek ochrzczony. Ale my chcemy patrzeć pozytywnie i modlić się o to, żeby człowiek siebie sam nie krzywdził. Bo cóż, my jako pył tej ziemi dzisiaj jesteśmy, a jutro nas nie ma. Jeden oddech za mało i człowiek przenosi się do wieczności, na drugą stronę. Także to wszystkie te szczególne wydarzenia dnia codziennego, choroby, cierpienie, nagłe odchodzenie bliskich, też pogłębienie wiary jest o wiele trudniejsze niż kiedyś. To jest też wielka prawda dla nas. Wymaga już większego wysiłku. Ale przecież Zbawiciel został nam dany. My żyjemy w tym czasie, kiedy przyszedł Zbawiciel. Myślimy o świętach Bożego Narodzenia, radujemy się tym, ale my oczekujemy tego ostatecznego przyjścia. Ciągle żyjemy przecież w Adwencie. I zależy łaska, którą, która przychodzi, zależy ode mnie, w jaki sposób ja ją przyjmę. Właśnie to jest to. To jest kolejna szansa.
Kolejna szansa dla mnie, człowieka wiary. Jak mamy patrzeć na tą rzeczywistość? Nie możemy zapomnieć o przeszłości. Tak jak Karol przeczytał Księgę Izajasza, tam jest zapowiedź też o przeszłości historii. Nie możemy tego zapominać, ale musimy patrzeć w przyszłość. Co pomoże nam nadać, moi drodzy, dynamizmu naszemu życiu, wiary. Że historia nas uczy jednego, że wiele trudnych chwil przeżywał świat, ale wiele też się rozwiązało. I my wiemy, że też pod opieką Matki Najświętszej przezwyciężyliśmy wiele trudności. I tak może być dzisiaj. Ta wiara musi być pełna dynamizmu. Budować naszą przyszłość musimy w mądry sposób, słuchać słów Bożej mądrości. Bo inaczej człowiek popadnie w niewolę i to bardzo często na własną, na własne życzenie, jak to mówimy, własnej ziemi, a więc w swoim sercu i umyśle. Słowa się wypełniają, Bóg się lituje, jest zapowiedziany posłaniec Jan Chrzciciel, posłaniec na granicy Starego i Nowego Testamentu i on nam mówi, mamy natychmiast rozpocząć przygotowania, natychmiast, nie czekać na nic, podejmując decyzję o nawróceniu. Ale to Jezus, mówi Jan, jest mocniejszy od każdego posłańca, od każdego proroka, od każdego księdza, biskupa czy papieża. To Jezus jest mocniejszy właśnie. On może wyprostować moje życie. Do Niego się mogę zwrócić. Ludziom nie muszę wierzyć, ale Jezus, Jezusowi tak. On zawsze jest wierny. On może naprawić błędy, przebaczyć nam grzechy, nasze słabości i uwolnić od złego. To, co Jan Paweł drugi mówi od początku pontyfikatu. Non abbiate paura, nie lękajcie się, mówi. Nie lękajcie się, bracia i siostry. Jezus już jest z nami. To są piękne słowa, które nam właśnie zostawia i świat dzisiaj też walczy ze słowem Jana Pawła, bo chce, by właśnie te słowa miłości, słowa mądrości, nie, które poprowadzą nas do Jezusa, by one zostały tak przymazane, by zasiać w naszym sercu lęk, a my nie lękajmy się. Jezus może to uczynić dlatego, że jest Panem i Bogiem. I żadne ludzkie działanie nie może zastąpić łaski Jezusa. I dobrą nowiną jest następna myśl, moi drodzy. To nie jest tak, że my się nawracamy i przestajemy grzeszyć, a wtedy Pan Bóg nas kocha. To nie jest tak.
Jest to dokładnie odwrotnie. Bóg nas kocha mimo naszych grzechów, naszych wyborów, naszych dróg, które może są niewyrównane, nieprzygotowane na Jego przyjście. To jest ta dobra nowina, to jest miłość Boża. On nie chce patrzeć na grzech. On patrzy na nas jako swoje właśnie, my jesteśmy wpisani jako podobni właśnie do Boga. Jesteśmy Jego przecież, Jego braćmi i siostrami. Miłość przychodzi, aby i sprawia, że nasze serca się przemieniają. Najważniejsze, abyśmy przestali polegać tylko na sobie i swojej ludzkiej sile oraz czasami sprycie. Wielu jest takich sprytnych dzisiaj, co chce wykorzystać dobrą wolę ludzi, nieznajomość tego czy tamtego, chce wykorzystać. Pewnie, że nie możemy zostać i na tej zewnętrznej stronie Adwentu czy świąt, na dekoracji, na tym, żeby ładnie ubrać drzewko świąteczne, bo to wszystko jest martwe, to jest potrzebne, ale ważny jest dynamizm mojego serca, mojej miłości, żeby on ciągle wzrastał. By Boża łaska właśnie przemieniała mnie. Mnie bardzo denerwuje to słowo takie magiczne święta. W świętach nie ma żadnej magii. Ktoś tam kiedyś wymyślił i takie. W świętach co jest? Piękno miłości Bożej, którą mamy się dzielić. Piękno miłości Bożej. Nie ma tam żadnej magii. I tę miłość, patrzcie, możemy przelewać z serca do serca. I im więcej przelewamy, tym więcej tej miłości jest. Dlatego ważne jest każde serce. A święty Piotr dopowie, Bóg nie mierzy czasu na nasz sposób. U Boga tysiąc lat jest jak jeden dzień. Co więcej, to pozorne zwlekanie z wypełnieniem się obietnicy powtórnego przyjścia Pana należy odczytać jako przejaw czego? Jego cierpliwości, wynikającej z dobroci. Nie chce nikogo zgubić, wszystkim chce dać szansę nawrócenia, ale przyjdzie jednak niespodzianie. Trzeba nam czuwać i być w ciągłej gotowości. Czuwajmy, aby gdy Pan przyjdzie, zastał nas wierzącymi. Amen.